Szczęść Boże, witam serdecznie. Święty Jan Paweł drugi, odnosząc się do słów Zbawiciela, oto Matka Twoja, zaznaczył, że relacja chrześcijan do Maryi jako matki nie jest oparta tylko na uczuciach, na jakimś sentymencie, ale jest głęboko zakorzeniona w woli samego Zbawiciela. Papież zaznaczył, że słowa oto Matka Twoja świadczą o tym, że Pan Jezus pragnął wzbudzić w uczniach miłość i zaufanie do Maryi jako do matki, jako do najbliższej osoby. Historia pobożności chrześcijańskiej pokazuje, że Maryja jest drogą prowadzącą zawsze do Syna, a miłość Syna do matki jeszcze bardziej podkreśla jej wartość i rolę. Liczne sanktuaria na świecie są dowodem wstawiennictwa, ciągłego wstawiennictwa i wypraszania mnóstwa łask. Ewangelista dodał, że od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Ta szybka i natychmiastowa decyzja świadczy o tym, jak bardzo ważna jest obecność Maryi w życiu Kościoła, w życiu chrześcijan, w naszym życiu. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.